Słuchajcie, coś idzie nie tak z tą rewolucją AI. Według tego, co donosi MIT, 95% firm nie widzi żadnego wzrostu przychodów z rewolucji AI. Do tego do pieca dorzucił ostatnio Sam Altman, który powiedział, że inwestorzy są nadmiernie podekscytowani i że wiele ludzi i wiele firm straci dużo pieniędzy, co wyszło z badania MIT. Tylko 5% projektów AI widzi wzrost przychodów. Większość firm marnuje budżet na marketing i sprzedaż, a tymczasem największy wzrost daje automatyzacja takich back-office'owych, prostych rzeczy, których chcielibyśmy się tak naprawdę pozbyć. Spośród tych firm, które odniosły jakiś sukces, 67% korzysta z gotowych rozwiązań, a 22% buduje własne. Okazuje się też, że póki co większe sukcesy odnoszą founderzy w okolicach 20 roku życia niż wielkie korporacje. Jaki jest sekret tych, którym się udało? Skupienie się na jednej rzeczy i wykonywanie jej w nowy sposób, czyli takie głębokie skupienie się nad tym, jak zrobić rewolucję AI w jednym obszarze. Moim zdaniem wielkim problemem jest nieakceptowanie tego, że AI też popełnia błędy. Musimy to zaakceptować, żeby z AI korzystać. Tak jak akceptujemy to, że ludzie robią błędy. I teraz mając ten obrazek, przypomnijmy sobie, że podobną historię mieliśmy już w latach 90., kiedy masa firm inwestowała w technologie internetowe. Oczywiście to nie jest to samo co bańka internetowa. Wielu ludzi powie, że nie jesteśmy tak naprawdę w żadnej bańce, że naprawdę mamy wielką rewolucję przed nami. Ale z drugiej strony na pewno większość straci pieniądze. Pod tym kątem historia powtarza się.